Dzień dobry, witamy trenera naszego dzisiejszego rywala, pana Leszka Latacza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przede wszystkim na początek gratuluję zwycięstwa w dzisiejszym meczu.
Takiego pierwszego.
Jakieś dwa, trzy zdania, jeśli możemy, dla naszych kibiców i nie tylko dla naszych, ale również wszystkich kibiców.
Dla gliwickich kibiców, tak?
Nie tylko dla kibiców futsalu, miejmy nadzieję, w całym kraju naszym.
Nie tylko. No ja myślę, że mecz był naprawdę na wysokim poziomie. To myśmy grali w drugiej lidze, byliśmy mistrzem, także mamy troszeczkę rozeznania. To już jest naprawdę poziom o klasę wyższy i myślę, że obie drużyny stworzyły dobre widowisko. Przeciwnik był z wysokiej półki. Ja myślę, że to będzie mimo wszystko jednak drużyna walcząca o tą pierwszą trójkę, tak jak tam prezes na swojej stronie wpisał, bo byli lepiej zorganizowani, bardziej zgrani. Widać, że tutaj cały czas pracują tylko na hali. Ja mam tak pół na pół i to niestety widać. My możemy grać to, co graliśmy, czyli no, ciasno obroną, szukać szczęścia w kontrach i to nam się dzisiaj udawało. Natomiast myślę, że takie pojedyncze faule decydowały o tym wyniku, bo nie wiadomo, gdyby nie było tej czerwonej kartki, jak do końca ten wynik się rozstrzygnął. Natomiast zawsze można zakładać, ktoś strzeli, ktoś w drugą stronę strzeli. Ja gratuluję postawy, gratuluję organizacji, bo jestem pod wrażeniem jednak, jak drużyna tutaj była zorganizowana i rzecznik prasowy i no wszystko macie pozapinane na ostatni guzik. Życzę powodzenia, bo dla nas im wy będziecie wyżej, tym większy będzie splendor.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.